Cześć, witam was. Słuchajcie, jesteśmy w tym samym miejscu co poprzednio, tu gdzie wyciągnąłem kulę armatnią. Yy, wchodzę do wody, jestem w woderach, także wchodzę do wody, zobaczymy, co tam się kryje w tej wodzie. Mam nadzieję, że nie jest za głęboko. Jest ze mną rodzinka, także będę miał dzisiaj kibiców znowu. No i zobaczymy. Zobaczymy, co z tego dzisiaj wyjdzie, zobaczymy, co uda się wyjąć. Zobaczymy, czy leżało samo lusterko, czy może było przyczepione do czegoś. Także lecę do wody i za chwilę się do was włączam. To jest nasz pierwszy fan w dniu dzisiejszym. Być może się nie nagrał wcześniej.
To, to też jest fajne, tato, ale to też.
No super, no to dorzuć tutaj, to na polu leżało, tak?
No, na polu. Patrz, o właśnie.
A dalej to położymy. No i mamy kolejną część od siedziska, najprawdopodobniej samochodowego. Coś tam jest, ale za głęboko jest, nie wiem jak tam wejść, kurde no. Sprężyna. Nawet dwie. Od kanapy. Co tu jeszcze jest? Jakieś pierdoły, jakieś zaczepy czy coś? Jakiś łańcuszek jest chyba stary. No, jest jakiś kawałek łańcucha albo czegoś małego. No i dobra, patrzcie, taką rurkę mam na razie. Chyba od jakiegoś parasola albo od czegoś. Tak jest dziwnie zakończona. Muszę jakoś sobie na górę wrzucić. Nie ma tu nikogo nade mną? Dobra. Teraz próbujemy tą dużą wyszarpać. Może uda mi się, będąc w wodzie jeszcze. O, ciężka. Mhm, no ale ważne, że ruszone, bo teraz wejdę na górę, jak coś ją na górę szarpnę. No ale ciężkie to jest. O. Dobra. Idę na górę magnesem ją szarpnąć. Wyszarpana. Teraz tylko trzeba wyciągnąć. <laughs> Dobra. Do brzegu. Tniemy. Oj. Zblokowanie o filar. Aha. Ale tu jest płytko. Dobra, idę na dół. Uff.
Ale to jest długie. Oj, oj. Nie, to chyba trzeba w drugą stronę ciągnąć, bo to w tą stronę nie wyjdzie. Dobra, idę na drugą stronę i widzimy się, jak już będę to wyjmował na brzeg. Dobra, mamy ją. Tylko trzeba ją z tego mułu jeszcze. O, właśnie, szarpnąć. Jest. Mam cię. No, powiem wam, trochę to trwało. Jedziemy. Z tematem. Opa. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Dobra, idę do wody. Mam kolejne przyłapanie, mam chyba kolejną rurę w wodzie. Zaraz zobaczymy. Zaraz zobaczymy, co tam jest. Zaraz wymacam to stopami. No i tak jak się spodziewałem, jest jeszcze jedna rura. A powiem wam, że będzie cięcia trochę. Dobra, podgarniam sobie pierw trochę tu z mułu z góry. O, coś jeszcze leży chyba. Nie wiem. Muszę zobaczyć, gdzie ona się kończy w ogóle. Jest. Mam koniec. Teraz by się przydało coś twardego pod nogą znaleźć, żeby na czymś stanąć. Mhm. Wcześniej na tej rurce stałem, teraz nie ma na czym. Cholera jasna. Prawie pod same pachy wodę.
Dobra. W miarę luźno. Zobaczmy, gdzie ona dalej prowadzi. Jest, kochani, udało się. Ruszyła. Także wychodzę, idę na drugą stronę i wyciągamy ją. Udało się. Ale powiem wam, po same pachy prawie w wodzie. Wodery to na styk. Jest trzecia. Trzecia w ciągu dwóch dni. Niech leży. Z czego te rury mogły być tu? Powiem wam, że ktoś napracował, żeby je tu wrzucić, bo są długie i strasznie ciężkie. Dobra, oj, gdzie ona jest? Tu jest. Tu mamy. O, ty. Jest. No to jest mniejsza. Ojejku.
Wow, to jest taki zaglawie.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. To też siedem. Tamta poprzednia miała prawie siedem też, nie pięciu miała, źle policzyłem. No i mam takiego fanciora. A, od czegoś. Coś od czegoś. Nie wiem od czego. No i mamy. Jest jeszcze jeden. Te rury ruszyłem stąd i najwyraźniej to, co było pod nimi, idzie do góry. Co to idzie? Na pewno idzie z... Co to jest? Co to mamy? Na pewno jest tablica rejestracyjna.
Tablica rejestracyjna z Poczdamu. I jakaś taka tuleja, nie wiem co to jest. Czekajcie, może się to przepłucze trochę jeszcze. Zobaczymy. No, jakaś taka tuleja ogromna. Nie mam pojęcia od czego, co to może być. Ale dość ciężkie. Złapało się razem z tablicą rejestracyjną, także rzucimy tu ponownie, zobaczymy. Patrzcie, znowu jestem po same pachy. Musiałem wejść do wody, bo znowu nie chciało nic coś wyjść. Ale udało się. Poszło. O, tu są kamienie. Dobra. Czekajcie, do góry. Zaraz zobaczymy w wodzie już, co to jest. Czy będzie widać, czy nie będzie widać, ale ciężkie. Ło, jakaś część od czegoś, jakaś maszyna? Ha. Dobra, zaraz wyciągniemy to do góry, zobaczymy. Jest tu dużo skarbów, tutaj dalej też coś łapie. Będę musiał tu znowu za chwilę chodzić. Dawajcie to do góry. Zobaczmy, co to jest. To jest chyba stara maszyna do szycia. No, ha, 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 ha. Stara maszyna do szycia. Stara maszyna do szycia.
Wow! A coś tak, tu też był kolek do nakręcania.
Tak, poczekaj, synu. Bo tu jest nazwa, chciałem ją przeczytać. Mam strasznie brudne ręce.
I mokre.
Veritas. Firma Veritas. Przez V.
Tu jeden korek i tu jeden.
Tak, to są pokrę- to takie pokrętła były, wiesz? To jest maszyna do szycia. Na takich maszynach szyto, szyje się do tej pory ubrania. Nie wiem, jak bardzo stara jest ta maszyna, no ale trochę się działa.
Jeszcze w środku coś jest, tu.
No jest, tu jest cały mechanizm, synku, tak?
Mm. Jeszcze góry nam brakuje. Prawda, tato?
Słucham?
Jeszcze tu górne.
No góry, ale to nie wiem, gdzie jest ta góra, czy jest tutaj była. Mama cię woła, synu.
Słuchaj, mamo.
A jest cała ze stopką normalnie opuszczoną.
Mhm. O, a to wiem, co to jest.
To jest tablica rejestracyjna, zostaw synku.
O, od, od A.
No i coś tam się przykleiło na mnie dużego. Tym razem co to się przyczepiło? Ach, jeja. Jakieś bezpieczniki? Nie. Coś, jakieś części od małych silniczków czy czegoś. To jakieś są, widzicie, jakieś zworki, jakieś, jakieś miejsca na coś. Może jakiś bezpiecznik faktycznie stary. Ale się ciedzi. Nie chcę puścić. Udało się. Kolejna rzecz, po którą trzeba było wejść.
Wow!
Jakaś śruba, wirnik jakiś, nie wiem.
A nie, silnik od jakiegoś statka się kręcił i tak pływał się statkiem.
Tak myślisz? A może...
Tak,
A może silnik od samolotu odrzutowego, co?
Tata, tato.
Słucham. Dobra. Super, wcinaj. Ja idę na górę, zaraz wam pokażę, co złowiłem. Dobra, wyjmijmy to na górę. I sprawdźmy, co to może być. Co to jest? Jakieś może maszyny rolniczej będzie.
O, albo, albo.
No to było tu tak, wszystko. Takie to cudo wyszło. Wygląda jakiś, nie wiem, no jakiś wirnik, część od jakiejś maszyny rolniczej, od czegoś, do rozrzucania może. Pewnie będziecie wiedzieć, także dajcie znać, co to może być. Tak to wygląda. A ja lecę dalej łowić. Dobra, spróbujemy tutaj dotrzeć. Zrobiłem sobie tratwę z takiego patyka. Mam nadzieję, że mi nie ucieknie spod nogi. <laughs> Ale chyba za krótko trochę. Z tyłu już mi zaczyna uciekać. Jest tu dość głęboko. Nie mam jak tam wcześniej takiego mułu ani niczego. Jest to, czego tu szukałem. Ale co to jest? Chodź, trzeba się przesunąć będzie. Tu nie jest źle jeszcze w sumie, czekajcie. Tu, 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 dobra. I w dół. Taki badyl to się w tym mule tak bardzo nie zapada. Można po nim sobie podejść do przodu. O, i zupełnie inaczej wygląda sprawa, jeżeli chodzi o, o stanie w tym wszystkim. No tak, to tu jest... Zapada się wszystko. Jeszcze dalej.
O, nie jest źle, powiem wam, dobra. Nie jest źle. Ale muł, ohoho. Tego to nie chciało ruszyć w ogóle. Dobra, trochę podkopuję to. Jak już uda mi się to ruszyć, to się do was włączę ponownie. Mam cię! Ech. Nie, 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 wracaj. Tak. Nic się przede mną nie ukryje. <laughs> I tak to zawiążemy tutaj. Patrzcie. Ja sobie tam wejdę i spróbuję to jeszcze z dołu wyciągnąć. Raz. Ach, moje palce. Tu dociągniemy dwa. Tu przyciągniemy pętelkę trzy. No i to się trzyma, dobra. Idę na dół. Ale ciężkie, powiem wam, to jest. Nie wiem, co to jest. Ale coś naprawdę ciężkiego. Chodźcie, tratwę z powrotem zrobimy. Tu. W dół. Idę. Zobaczmy, co to jest. Jakaś ogromna blacha, ale... Co to jest za blacha? To jest tu. Gdzie to siedzi tam jeszcze? Jest to tak ciężkie.
Tu jest z łańcuchem coś. Co to jest? Ja. Nie wiem, co to jest, dziecko. Słuchajcie, z góry wam przepraszam was. Moje sapanie, jęczenie, ale to jest tak cholernie ciężkie. Do końca. Ja nawet nie wiem do końca, co to jest. Jakieś drzwi były, czy co to było? Wyłaź.
To miejsce chyba mi...
Odejdź, Igorku. Odejdź, synu.
Wow, co tam jest to?
Jakiś dekiel jeszcze na ziemi leżał.
Znalazłem je, wiesz?
Ty go znalazłeś?
Tak. Uf,
Wpadł do wody, cholera jasna. Coś takiego. Nie wiem, czy to jakaś brama jest, czy co to było, ale...
ale to może jest...
Czy drzwi od czegoś, tu jest jakiś łańcuch. Ojejku, nie wiem. Czekajcie, muszę się odczepić.
To jest straszne, to słowisko kółeczko.
Teraz po nie wejdę, jeżeli wpadło do wody.
To ta twoja twarz jest cały czarna.
No jest w kropkach, jestem brudny, Igorku, bo to niezbyt najczystsze zajęcie. Tak to wygląda z tej strony. Jest to ogromne i mega ciężkie. O Jezu. Z drugiej strony na tym łańcuchu jest taki hak mały. Z jednej i z drugiej strony jest hak. Może tam się po prostu zawinęło. Teraz będzie widać. Tu jest jeden hak, a tu niżej jest drugi hak. Jest jakiś łańcuch. No wygląda jak jakieś drzwi, jakaś zagroda od czegoś. Zagięta blacha jest tam, to nie wiem. Ale powiem wam, kawał złomu i naprawdę ciężki. O, udało się, jest.
O, patrzcie, jeszcze coś jest. Jeszcze coś jest. Jeszcze pręcior jeden od ogrodzenia. Ach, ty cholera jasna. Jaki pręcik.
Nie, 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 to wtedy.
Ja też coś chyba mam.
Tak łódźką.
No, też coś mam.
No, odkryję.
Następna część od ogrodzenia.
Wow!
Następny miecz.
Tata! Kilka. Dobra,
No widzisz?
Wow!
Wow. Mam następny miecz, już trzeci dzisiaj. <laughs> No i dobra, tak, to jesteśmy na podsumowaniu. Pokażę wam, co dzisiaj wyciągnąłem, a było to było, było ciekawie i było dużo i długo było. Eee, fantem dnia jest dzisiaj maszyna do szycia. Także już wam pokazuję. O, może nie w tą stronę, żeby cienia nie było. To jest nasza maszyna do szycia. Nasz fancik dnia. Firma Veritas, przez V pisane. No, może fajna, fajna sprawa. No. Pierwsza moja maszyna w życiu do szycia. I wyłowiona i nie tylko. <laughs> Tu mamy jakiś ten taki, nie wiem, wiatrak, wirnik, nie wiem, łopatki jakieś od czegoś. Nie mam pojęcia, co to może być. Jakieś maszyny rolnicze albo coś, nie? No bo jakby inaczej. Tak to wygląda. Eee, dodatkowo dwie rury kolejne wyciągnąłem. Następna też siedem metrów, druga jakieś sześć i pół metra może. Także no kawał, kawał złomu. Eee, trafiły się no jakieś mniejsze rurki, rureczki, jakieś takie o miecze, jak to się śmieliśmy dzisiaj z chłopakami. Jeden miecz, tu jest drugi miecz i tu jest trzeci miecz. Także trzy miecze. Trzy miecze epoka średniowiecza, może pod Grunwaldem były, a może nie. Tablica rejestracyjna jakiegoś skutera, może, może od auta, nie wiem. A jakiś taki pierścień, nie wiem, czy to jakaś wielka nakrętka była, czy od czegoś jakiś pierścień był, nie wiem. A jakie pierdoły jakieś, o. Jest jedna taka blaszka, to jakby od kanapy jakieś podstawka. Ehm, to jest taka krótsza rurka się trafiła, proszę bardzo. Tu leżało pod, pod mostem. Raz i rurka dwa. To jako pierwszy dzisiaj wyciągnąłem taki fancik. W początku myślałem, że to jakieś krzesełko, ale to nie jest krzesełko, nie wiem, co to mogło być.
Nie mam zielonego pojęcia. No i największa, najcięższa przynajmniej rzecz w dniu dzisiejszym to są te, nie wiem, czy to są jakieś drzwi od zagrody, czy co to jest, nie mam pojęcia. Ale cholernie ciężkie. Udało mi się to wyjąć. Tam jakiś łańcuch mają na końcu przyczepiony, naprawdę cholernie, cholernie ciężkie. No i pierdoły jakieś się trafiły, tutaj mamy. Co my tu mamy w tych pierdołach? Jakieś sprężynki dwie właśnie. Jakieś łańcuchy, łańcuszki się jakieś takiego potrafiały. Nie wiem od czego. Tu jeszcze jakieś od maszyny pokrętło jeszcze jedno wpadło. Jakieś takie cudo właśnie też do, nie wiem, od starych jakichś bezpieczników może, od czegoś, no takiego. Także tak to dzisiejszy dzień wyglądał. Małolaty jeszcze tam próbują coś zwojować, jakieś gwoździe powyciągać. Ja będę kończył. Na dziś to będzie wszystko. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeszcze zostało dużo cięcia przede mną. Także do następnego odcinka. Trzymajcie się, hej.